Cześć, oto dokładnie, przede mną mam ZTE Blade A75. W tym filmie pokażę Ci, jak dokładnie i bezpiecznie przywrócić dane z kopii zapasowej. Na początku najpierw przejdźmy do ustawień, następnie do systemu i wtedy do aktualizacji. Wejdź w kopię zapasową na swoim urządzeniu i upewnij się, że kopia zapasowa jest włączona regularnie i bezpiecznie. Włącz kopię zapasową teraz i to wszystko. Możesz również ręcznie przywrócić aplikacje, zdjęcia, wiadomości SMS, wiadomości MMS, historię połączeń, ustawienia urządzenia lub dane konta Google. Synchronizuj teraz i to wszystko. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, proszę zostaw lajka, komentarz, zasubskrybuj.